Katowice wprowadzą dodatkowe punkty dla zaszczepionych dzieci. Zmiana w kryteriach naboru do żłobków jest spowodowana zarządzeniem prezydenta Katowic Marcina Krupy i ma obowiązywać już od 1 września tego roku. Podczas rekrutacji do żłobka dzieci, które zostały zaszczepione, otrzymają 50 punktów. To nie nowość w województwie śląskim. Jednym z pierwszych miast w regionie, które dołączyło do ogólnopolskiej akcji Szczepimy, bo myślimy, był Sosnowiec.
Myślę, że to był wielki sukces, bo nie każdemu miastu się to udało. Jesteśmy jednym z pierwszych miast, jeśli nie pierwszym, które mają takie kryterium w rekrutacji dzieci do żłobka, ponieważ liczyliśmy na dobrą wolę pana wojewody, nadzoru właścicielskiego i ją uzyskaliśmy. Uchwała została zaakceptowana. Zostanie wprowadzone dodatkowe kryterium premiujące dziecko, rodziców dzieci, którzy złożą oświadczenie o tym, że swoje dzieci szczepili zgodnie z obowiązującym kalendarzem szczepień. Do tego oczywiście są inne kryteria, które są dotychczas realizowane, czyli to, że dzieci są z naszego miasta, to, że dziecko jest, rodzice pracują albo są samotnie wychowujące dzieci, no i na pewno będzie brana pod uwagę, bo tych dzieci jednak jest więcej zgłaszających się niż miejsc, kolejność zgłoszeń. Zależało nam, żeby jak najszybciej wprowadzić ten zapis w naszym statucie żłobka, żeby już w tym roku, czyli od 1 kwietnia, już ten zapis był żywy, żeby funkcjonował, żeby już dzieci mogły być rekrutowane według nowego sposobu.
Wprowadzenie kryterium szczepień ma na celu promowanie ochrony zdrowia dzieci oraz motywowanie rodziców do profilaktyki szczepień zdrowotnych. To nie pierwsza zmiana dotycząca naboru do katowickich żłobków. W ubiegłym roku podjęto decyzję, aby przy rekrutacji szczególnie promować mieszkańców Katowic.